ufo test. Darmowe i popularne narzędzie, które od lat objawia wszystkie bolączki monitorów, a w szczególności ghosting. W tym odcinku zaprezentuję Wam monitor, przy którego tworzeniu i optymalizacji pomagała drużyna Blur Buster, odpowiedzialna za ten test. Czy to oznacza zero smużenia w monitorze LCD? Chcę w to wierzyć. Hej, z tej strony Hudson. Ghosting to dość spory problem matryc LCD podświetlanych LEDami. Niektóre monitory próbowały z tym walczyć, wspierane masą dodatkowych funkcji, choćby takimi jak Motion Picture Response Time. W większości przypadków funkcja ta działa w oparciu o podświetlenie stroboskopowe, uskuteczniając miganie niewidoczne dla ludzkiego oka. Niby tego nie widzimy, ale mnie osobiście mocno takie rozwiązanie męczy. Z ghostingiem z LCD-ków najlepiej radziły sobie IPS-y, szczególnie w wersji Nano bądź Rapid, ale to OLEDy w monitorach, które coraz śmielej pojawiają się na rynku, radzą sobie w tym przypadku wybornie. OLEDy to wciąż nowa technologia w segmencie monitorów, no i co za tym idzie, trzeba też za nie sporo więcej zapłacić. Ale LCD-ki też na swój sposób starają się walczyć z problemem ghostingu, szukając nowych rozwiązań. I tutaj właśnie pojawia się model, o którym Wam dzisiaj opowiem, czyli ViewSonic XG2431, przy którego optymalizacji brał udział człowiek odpowiedzialny za stworzenie UFO testu. Pan nazywa się Mark Rayhon, jest on założycielem strony Blur Buster i człowiekiem, który stworzył ufo test, czyli jedno z najczęściej używanych darmowych narzędzi do badania monitorów. Jego wkład zaowocował tym, że monitorowi przyznano oficjalnie certyfikat wydawany przez stronę Blur Buster, lecz ingerencja ekipy pana Rayhona na tym się nie kończy, ponieważ stworzyli oni specjalną apkę, dzięki której możemy sami pobawić się ustawieniami pomagającymi w walce z ghostingiem, bądź skorzystać z przygotowanych presetów. Aplikacja nazywa się ViewSonic Strobe Utility by Blur Buster i możemy ją pobrać za darmo na ich stronie. Sprawdźmy zatem, czy certyfikat został przyznany słusznie. W ViewSonicu znajdziemy opcję Pure XP, stworzoną właśnie we współpracy z Blur Buster. W swoim działaniu również wykorzystuje migające podświetlenie stroboskopowe. Cóż można powiedzieć? Efekty są naprawdę imponujące, obraz jest ostry i wyraźny, co naprawdę bardzo ciężko uzyskać na monitorach LCD. Widoczna jest bardzo, ale to bardzo delikatna poświata otaczająca nasze UFO, ale jak to zazwyczaj bywa w przypadku tego typu narzędzi, i ona zyskała mocno na ostrości, jest ledwo widoczna, no ale jest, przez co nowe OLEDy, które miałem ostatnio okazję testować, wydają się wypadać dużo lepiej. Niemniej jednak rezultat, który udało się tutaj wypracować za pomocą narzędzia Pure XP, odstaje od innych monitorów LCD i to sporo. Ustawienia tak zwane fabryczne zostały wyśrubowane już według wytycznych od Blur Bustera, ale nie oznacza to, że to koniec arsenału, jaki został nam tutaj udostępniony w celu walki z problemem smużenia. Otóż jeżeli uważamy, że presety są dla nas niewystarczające, możemy pobrać aplikację stworzoną przez Blur Bustera i pobawić się nimi sami. Jest to opcja, której nie spotykamy nigdzie indziej i natężenie stroboskopu możemy ustawić od 1 do 100 wedle naszych upodobań. Możemy iść w kierunku walki z ghostingiem bądź komfortu użytkowania ekranu.
No ze względu na to, że choć nasze oko mrugania nie rejestruje, tak nasz mózg jak najbardziej. Mówię o tym zawsze, ale osobiście uważam, że korzystanie ze stroboskopu przez dłuższy okres czasu nie należy do najwygodniejszych rozwiązań i ja już po godzinie odczuwam zmęczenie i dyskomfort wynikający z działania tej funkcji. Jeśli jednak chcemy walczyć z ghostingiem, no trzeba to przyjąć na klatę. Kolejnym minusem jest fakt, że nie możemy korzystać równocześnie z synchronizacji odświeżania i funkcji Pure XP, co jest często spotykaną sytuacją. Jeżeli o specyfikację chodzi, 24 cale, IPS i rozdzielczość Full HD, co ma sens przy 240 Hz odświeżaniu, ponieważ dużo łatwiej jest nam wygenerować wymagane pod takie odświeżanie klatkaż. Wszystko wsparte jest oczywiście synchronizacją odświeżania, a faktyczny średni czas reakcji podawany przez zagraniczne media wynosi tutaj jedyne 4 milisekundy, co jest topowym wynikiem, jeżeli o LCD-ki chodzi. Monitor zamknięty jest w prostej bryle, bez żadnych fajerwerków, gdzie jakość wykonania jest bardzo dobra. Plastik nie odbija przy docisku, ale też nie powala jakością. Z tyłu ogromne logo producenta i w sumie tyle. Podstawa pewnie trzyma całość na biurku, a ramię pozwala na wyregulowanie ekranu w każdym możliwym kierunku, co jest bardzo dużym plusem. Z portów dwa wejścia HDMI 2.0, jedno DisplayPort 1.4, dwa wejścia USB i wyjście audio. Pod spodem znajdziemy organizery pod kable, na przykład do myszki. Ciekawe i mocno niespotykane. Mamy tutaj również głośniki i nie brzmią one aż tak źle, jak to zwykle bywa w przypadku monitorów, no ale jak zawsze nie uświadczymy tutaj basów. Czasem na pewno się przydadzą, ale traktujmy je jako dodatek, nic ponad to. Kolorymetr wskazał dobre pokrycie przestrzeni barwowych, tak jak na IPS-a przystało. Jasność również ok na poziomie 352 kandeli na metr kwadratowy. Równomierność podświetlenia ze spadkami przy krawędziach nawet do 20% względem najjaśniejszego punktu w centrum monitora. Niestety, nawet jak na IPS-a mamy tutaj bardzo niski kontrast wynoszący stosunek 805 do 1, co przekłada się na słabe odwzorowanie czerni, no ale wszystkiego mieć nie można. Przy wyświetlaniu czarnej planszy z łatwością możemy zauważyć przebłyski na sporej powierzchni matrycy. W przypadku wyświetlania na ekranie ciemniejszych treści może to mocno psuć wrażenia z ich odbioru. Jest to jednak szybki monitor, który został stworzony z myślą o konkretnych odbiorcach, czyli graczach. Żeby być bardziej precyzyjnym, graczach, którzy z tak szybkiego czasu reakcji oraz wysokiego odświeżania zrobią największy pożytek. Sprzęt spisze się więc w szybszych tytułach, gdzie większa płynność rozgrywki pozwoli nam reagować szybciej, no i dużo bardziej precyzyjnie. Dodatkowo cenimy sobie brak jakiegokolwiek smużenia, no i mamy na tyle odporny mózg, że nie boimy się, iż zbyt intensywne podświetlenie stroboskopowe zrobi nam z niego sieczkę.
po 2 dniach użytkowania. Do tego matryca IPS dodaje swoje dwa grosze i wyświetlane treści prezentują się naprawdę ciekawie. No niemniej jednak w takim CS-ie raczej na żywych kolorach nam nie zależy, no ale już w przypadku takiego Fortnite'a, no kto wie. Jeśli jednak będziemy chcieli wykorzystać w pełni 240 Hz odświeżanie w niektórych tytułach, trzeba będzie zejść z ustawień, by wygenerować wymagany klatkaż. Tak więc jeśli czujecie, że potrzebujecie szybkiego, klarownego i płynnego obrazu, który będziecie w stanie okiełznać, no to może to być monitor dla Was. Podpiąłem do ViewSonica również swoje konsole nowej generacji, no i cóż, jest to mocne zejście z wrażeń, które mamy ogrywając konsolę na telewizorze. 24 cale przy takim choćby 40-calowym ekranie znacząco tracą na sile odbioru, więc jeżeli nie jesteśmy do tego zmuszeni, pozostawiłbym ten monitor podpięty głównie do peceta. Testy tego monitora zbiegły się u mnie z premierą gry LEGO 2K Drive, którą ogrywałem właśnie na PS5. No i choć kolory wyglądały cudownie, przez co cały świat prezentuje się naprawdę pięknie i bajkowo, no to granie w ten tytuł na 24 calach w porównaniu z moim 55-calowym telewizorem no, sprawia ogromną różnicę. Samą grę polecam wszystkim fanom LEGO, szczególnie tym, którzy dodatkowo zagrywali się w 1999 roku w grę LEGO Racer. No bo LEGO 2K Drive rewelacyjnie oddaje hołd tamtej grze i przynosi jej ducha w dzisiejsze czasy. Rewelacyjna wyścigówka z mega możliwościami budowania, no i personalizacji swoich pojazdów, a wszystko w klimacie klocków LEGO, no bajka. Menu jest proste, ale znajdziemy tu sporo dobroci do regulacji. Minus, że steruje się nim bardzo ciężko. Mamy wejścia, ustawienia głośnika, gotowe tryby do wyświetlania, ustawienia kolorów, ustawienia obrazu i menu główne, a tam język, FreeSync, HDR, Pure XP i masa zakładek z informacjami czy ustawieniami menu. Podsumowując, ViewSonic nie ma łatwo, bo próbuje zaistnieć w segmencie wypchanym po brzegi, ale muszę przyznać, że takie zagrania jak współpraca z grupą Blur Buster są naprawdę świetnym motywem, nie tylko marketingowym, ale również takim, który faktycznie poprawia komfort użytkowania monitorów. Powtórzę jeszcze raz, sprzęt jest uszyty pod mocno doprecyzowanego odbiorcę. Jeśli więc nie znosicie efektu smużenia, nie zależy Wam na wysokim kontraście i liczycie jedynie na naprawdę płynny, szybki i ostry obraz przy szybszych grach akcji wyświetlanych na kolorowym ekranie, no to jest to sprzęt dla Was. Widać, że jest to monitor stworzony przez osoby, które znają się na temacie i oferują przemyślaną konstrukcję bez żadnych fajerwerków, z naprawdę przydatnymi opcjami personalizacji, które faktycznie robią różnicę. Tym bardziej, że ma kosztować w granicach około 1600-1700 zł. Najtańszy 240 Hz monitor o podobnych parametrach to AOC Gaming 25G3ZM, więc to jest bardzo ciekawa alternatywa, no bo to jest praktycznie połowa tej ceny. Dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć porównanie tych dwóch monitorów.
Bo ja sam jestem w tym momencie mocno zaintrygowany. No i to by było wszystko. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Przyznam Wam się szczerze, że te ufolutki będą mi się teraz nocami śniły po testach tego monitora, ale dla Was wszystko. Piszcie w komentarzach, co sądzicie na temat tego sprzętu, co sądzicie na temat takich współprac producentów monitorów właśnie z grupami jak Blur Buster, które mają w celu walczyć z problemem, jakim jest ghosting. Czy Waszym zdaniem też to będzie taka karta przetargowa, która pozwoli LCD-kom walczyć z OLEDami, które coraz śmielej zalewają segment monitorów? Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, koniecznie zasubskrybujcie X-komowy kanał na YouTubie po więcej takich materiałów. Jeżeli zastanawiacie się, z jakich gratów korzystam, wszystko to, co tutaj znajduje się na moim biurku, wypisałem Wam w odpowiedniej liście, którą znajdziecie w opisie tego filmu. Mówił do Was Hudson i co? Widzimy się już za niedługo w kolejnych filmach. Do tego czasu trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.